Witam serdecznie w kolejnym odcinku Kalendarza Prac. Dzisiaj jesteśmy w gospodarstwie u Janki i Jędrka Rzepków, Jancoków. Zapraszam, dowiedzmy się, co tutaj możemy znaleźć i czego się dowiedzieć. Dzień dobry, ty jesteś Jędrek Rzepka?
Nie, Staszek Rzepka.
A gdzie może znajdę pana Jędrka Rzepkę?
No, w domu albo nie wiem gdzie. Może być w chałupie albo przy koniach.
A co wy tutaj robicie?
No i... No i gospod.
Dajemy owcom jeść.
Aha, teraz je karmicie, tak? Czym je karmicie?
No, siano kiszonką.
Trawę.
Inaczej suchym sianem ususzonym.
No dobrze, to może e, zawołajcie w takim razie mamę, ewentualnie tatę, jeżeli się uda, i przy... zawołajcie ich tutaj do mnie. Co trzeba robić przy tych owcach? Upilnować je, ale jakich jeszcze wymagają zabiegów, e, czy może prac?
To znaczy się, no właśnie, przede wszystkim, no to tak, my korzystamy z mleka, no więc ta owca musi być cały czas na wybiegu, ona cały dzień praktycznie się pasie, no nie? Musi mieć tą zielonkę, żeby my ją mieli z tego podoić. Jak już podoimy, no to wiadomo, my potem mamy zajęcie, bo ta owca no musi z czegoś przecież musi robić na siebie, no nie, żeby my mieli za co wypłacić te juhasów, wypłacić te dzierżawy, to wszystko, to my po prostu korzystamy z tego mleka. Jednak to jest tak, nie tak, że se korzystamy z mleka, bo my to musimy przerobić, to jest bardzo ciężka praca, no nie? Yy, ściskamy te oscypki, robimy te bunce, potem wędzimy, także to jest po prostu takie żmudne, bo to jest robota taka, że na przykład no dawniej to się dojeło trzy razy dziennie. Rano tam o czwartej, potem tam koło dwunastej, pierwszej w południe i wieczorem o ósmej jeszcze. Teraz jest po prostu z tego względu, że no te łowce może są tak, może się mniej troszkę doją, może ten i troszkę z wygodnictwa, no doimy tylko dwa razy dziennie. Żeby mieć po prostu więcej czasu na produkcję tych oscypków, na, na tam inne rzeczy takie, no bo wiadomo, i są tak, łowieczki i kulawią, i jest takie, że zachorują, i tam nieraz i żmija ugryzie, czy coś, po prostu non stop musi być te, te, te zastrzyki, te wszystkie, to po prostu ci juhasi muszą być pogotowi, bo już widzą, a ta się nie pasie, to już potrzebuje pomocy, ta coś tam ją ugryzło, no to już zastrzyk, już tam weterynarz, już ten, a przede wszystkim y, kulawka, to jest po prostu tak y, właśnie, że łowce strasznie kulawią, jeszcze jak jest mokre lato, no to tym bardziej, no nie jest ta wilgoć cały czas i one kuleją, no to rozy. Taka owca, która kulawi, no to wiadomo, że ona zawsze gdzieś zostaje w tyle, trzeba pilnować po prostu, żeby, no żeby ona doszła do tego stada, żeby ten, no to jest po prostu uciążliwe, bo już jeden musi cały czas być z tyłu pilnować.
No a druga sprawa, po prostu całe co muszą im tam te, te raci robić, te lekarstwa, te wszystkie, to jojno bez przerwy do weterynarza, potem nie, te fukania tam, żeby po prostu, no trzeba dbać o to, trzeba im to ścinać, trzeba im po prostu, bo to i ropie i różne tam są, nie, schorzenia, także po prostu to jest robota taka, widzicie, no na okrągło, nie. Także nie to, że ino musi se ze pasie tam zadowolony, ale, ale szereg po prostu innych. No i oczywiście strzyżenie i tam takie różne te, te, te pielęgnacyjne, no nie, i kąpania i takie, no to tam wiadomo, że ten kąpać się dwa razy do roku kąpie, no bo jak wychodzą właśnie na ten i potem jak przychodzą.
A jak już Państwo zejdą z bacówki, tutaj troszeczkę niżej, mm, sprowadzą te owce, co, co wtedy z nimi?
Tak, na przykład teraz jest grudzień, my już jakieś dwa tygodnie nie pasiemy, no bo już nie było trawy, no nie. No to potem właśnie trzeba tak, yy, oszczyc ich przede wszystkim, wykąpać przed zimą, pozadawać lekarstwa wszystkie tamte na odrobaczenia, na te, te, te mętelnice tam jakieś, to tam mąż się lepiej zna na tym oczywiście, ale jest taki szereg właśnie takich czynności, żeby one yy, dobrze znosiły tą ciążę, yy, żeby dobrze właśnie wełnę miały fajną wszystko, żeby nie chorowały, no to po prostu trzeba te wszystkie yy, czynności zrobić. No a potem no to czekamy dopiero tak gdzieś do końca stycznia, do wykotów. No i potem to się już zaczyna właśnie problem, bo to trzeba i w nocy wstawać, i pilnować, no bo to tak samo jak ten, no, no różne są porody, różne jest ciężko. Nieraz jest tak, że się w nocy trzy kocą, to mąż tu nieraz drzymie tam przy tym, żeby pilnować, no bo no jest jak jest na przykład dobrze wszystko w porządku, to owca się ukoci sama, ale nieraz są powikłania, nieraz ten. Także właśnie to jest najcięższa w zimie robota. No i oczywiście tak samo w stajni też kulawią, no to też trzeba pilnować, właśnie robić porządek z tymi raciami. No i przede wszystkim muszą mieć dobre ten, no nie, żeby, no jedzenie przede wszystkim, żeby miały sucho, żeby ten, no to takie podstawowe rzeczy, no nie wiadomo jak. Jak, jak, jak ten, jak, jak, jak to z owcami, nie? No i potem dopiero zaś już przychodzi, jak już ten, no to właśnie jak przed Wielkanocą, to już się zaś zaczynają skupy tych jagniąt, no to my już tak segregujemy sobie te jagniątka, które są duże, takie ładne, które mogą iść na eksport, no to te się oddaje tam właśnie do tego, a te zaś takie coś się urodziły później, nie mają wogi, jest coś, no to się wiadomo zostawia w domu, no nie? No i potem już czekamy do końca kwietnia, kiedy będzie znowu można wyjść na halę.
Jaka musi być pasza zapewniona?
To znaczy się, no teraz weszło bardzo w modę te, te bale, no nie, tę kiszonkę taką właśnie ze siana i my dużo właśnie tym, tym kormimy. Na tym się zostawia potem właśnie, to jest tako podstawowo, no i oczywiście woda czysto, no nie. Można dokarmiać owce jeszcze ten potem, ale to już dopiero potem jak się wykocą, no nie, to się odłącza specjalnie te, co na przykład mają dwa jagniątka tam czy coś, żeby one dostały lepiej jeść, to tam i daje się i łupinki, i tam jakieś tam zboże się mieli i coś tam, no nie. I tak samo potem jak już są jagniątka troszkę większe, co już nie potrzebują tego mleka, to też właśnie się im daje taką specjalną paszę dla jagniąt, czy tam jakieś kukurydze mielone, czy coś, po prostu żeby ten chów był lepszy, no nie, szczególnie te, które się właśnie oddaje na eksport, no żeby one miały tą wogę, żeby to, no nie, i tak samo te matki karmiące.
Ty jesteś teraz juhasem, tak?
No, pomogłem tatowi niekiedy dojść, jak juhasa jakiego nie ma, idzie tam na urlop. To brat znów naganiał, a ja tam pomogłem tatowi dojść.
Czym się różni praca juhasa od pracy bacy?
No, baca musi przede wszystkim zadbać o to, co by mieli jedzenie i tam mieli gdzie spać, a juhas musi tam wypaść i owce i podoić. No i tak, co by nikt, nikt żadna nie zginęła. Pilnować.
Skąd taka piękna laska u ciebie? To twoja?
No to ujek mi taką zrobił. Jak chodzi, jak se z nim paść owce.
I powiedz mi, e, przydaje się podczas mm, wypas...
No niekiedy tak, jak podchodzi wilk, to można do niego rzucić i się go odstraszy.
A to widziałeś już, jak wilk atakuje owce? Odstraszałeś wilka?
No, już niekiedy z wujkiem odstraszaliśmy, a rozjechałem na rowerze, to przed rower mi wyskoczył. O mało jak się nie wywalił.
Nie bałeś się?
Nie, czegoś tam na rowerze to ucieknę mu.
To ty odważny jesteś. To w takim razie chcesz, chcesz tak pracować w przyszłości? Chcesz być bacą?
No, chciałbym być bacą tak jak tata, ja kocham to rolnictwo. No.
A co jest w tym najpiękniejszego? Co lubisz najbardziej?
Nie te zwierzęta, bo można koło nich robić, bawić się z nimi, pojeździć na koniach. Chciałbym mieć całą farmę.
Sprawdźmy jeszcze, jakie prace czekają rolników w nadchodzących dniach. Sadownicy powinni zadbać o konserwację opryskiwacza. Przed zimą należy usunąć resztki wody z układu cieczowego oraz nasmarować wszystkie punkty wskazane w instrukcji obsługi. Elementy elektroniczne opryskiwacza należy przenieść do suchego i ciepłego magazynu. Po tych zabiegach zakonserwowany opryskiwacz powinien być przechowywany w suchym pomieszczeniu lub przykryty plandeką pod wiatą. W załadowanych owocami i warzywami przechowalniach oraz chłodniach należy regularnie kontrolować temperaturę i wilgotność względną, aby parametry te nie przekraczały określonych norm. Na polach można jeszcze w grudniu wysiewać zboża jare typu przewódkowego. Przewódki mogą być wysiewane zarówno wiosną, jak i późną jesienią i zimą. Do siewu późnojesiennego i zimowego kwalifikują się odmiany pszenicy jarej takie jak bombona, cytra, tybalt, parabola, koksa, monsun i nawra. Można również siać odmiany pszenżyta jarego Mieszko, Cargo, Matejko i Migo oraz odmianę Bojko żyta jarego. Hodowcy powinni wykonać analizy chemiczne zbóż paszowych i kiszonek z tegorocznych zbiorów, aby prawidłowo zbilansować pasze treściwe.
Grudzień to czas, kiedy pszczoły tworzą już zwarty kłąb zimowy, w którym pozostaną aż do pierwszego oblotu wiosennego. Przed nastaniem zimy, zanim gleba zamarznie, ogródek należy przekopać i ostatecznie usunąć chwasty. Przypominamy, że rośliny trzeba podlewać, dopóki temperatura nie spadnie poniżej zera stopni Celsjusza. Zabieg ten należy wykonywać przez całą zimę, podczas cieplejszych dni, kiedy temperatura wzrośnie powyżej zera stopni. Po pierwszych przymrozkach należy zabezpieczyć krzewy i byliny wrażliwe na mróz. Można to zrobić poprzez kopczykowanie ziemią, okrywanie gałązkami roślin iglastych, suchymi liśćmi lub agrowłókniną. Przed nastaniem zimy trzeba zabezpieczyć oczka wodne. O sposobach zabezpieczania ich mówiliśmy w poprzednich odcinkach kalendarza prac, dostępnych na portalu t v r dwadzieścia cztery kropka p l.
Dzisiaj się już z Państwem żegnam. Dziękuję bardzo za uwagę, Renata Struzik.
Kolejny odcinek w poniedziałek.
O siódmej czterdzieści pięć.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.